Rynek pracy się przypala. No nieźle. Wystarczyło dać ludziom internet i już robią rewolucję. Gen Z to pierwsze pokolenie, które w hierarchii wartości wyżej niż zarobki stawia elastyczność. Ma największy odsetek pracujących zdalnie i hybrydowo, być może nie zobaczy emerytury i dorastali w czasach, gdy niespodziewanie media masowe zostały przejęte przez kompletnie do tego nieprzygotowanych millenialsów. Pokolenie Z i millenialsi stanowią obecnie około 38% globalnej siły roboczej, a odsetek ten wzrośnie do około 58% do 2030 roku. Wiecie, co to znaczy? Będziemy rządzić światem. Już nie mogę się doczekać, ale zanim przejdziemy do burzenia pomników i zmieniania płci bohaterom historycznym, zastanówmy się, gdzie pokolenie internetu zarobią na prowizję dla agencji przed wynajmem mikrokawalerki? Czego tak obawiają się pracodawcy? Czy każą nam wracać do biur? A może sami będziemy chcieli tam wrócić? Czy AI zabierze nam pracę, czy skończy jak małpy z NFT? Ale przede wszystkim, kto tutaj w ogóle pracuje? To akurat pytanie do Was, a konkretnie do Ciebie. Masz pracę? Tak? Nie? Jeżeli nie, napisz nie, przecinek, uczę się, studiuję, obijam, kontempluję egzystencję, nie oceniamy. Jeżeli tak, napisz tak i jaki masz typ zatrudnienia? Umowa o pracę, zlecenie, dzieło, umowa agencyjna, kontrakt menedżerski, własna działalność, wolontariat, staż, praktyki na czarno? Oraz dla chętnych i ambitnych dopisz, za co lubisz to, co robisz. Uwaga, nie piszcie, co robicie, tylko tak, przecinek, rodzaj umowy i co w waszej pracy sprawia wam przyjemność lub satysfakcję. W ten sposób będzie można zgadywać, czym się zajmujecie. Rozumiecie? Ja zacznę. Tak, mam działalność gospodarczą. Lubię dzielić się swoją ciekawością i znaleziskami. Mógłbym dopisać w internecie, ale czuję, że wtedy byłoby za łatwo. Musicie sami wyczuć zagadkę, jak w Dixit. Jako profesjonalny youtuber uzyskuję przychód z tytułu dzierżawy powierzchni reklamowej, gdyż tym oficjalnie jest zarabianie na Google AdSense. Od niedawna podpisałem też umowę ambasadorską z polską firmą Greenmax, która jest partnerem tego odcinka. Mamy dla Was ciekawą propozycję, ale wszystko w swoim czasie. Kto przypalił rynek pracy? Najzabawniejsze w internecie i mediach społecznościowych jest to, że przynajmniej na razie nie zmieniły świata tak diametralnie jak chociażby elektryczność czy nawet dużo AGD. Ale wydaje nam się, że są totalną rewolucją, no bo kompletnie zmieniły to, jak patrzymy na świat i siebie nawzajem. No i wiecie, jakby nosimy je w kieszeniach non-stop. Nie wiadomo jednak, czy będzie tak zawsze. Jeszcze całkiem niedawno produkowano maski przeciwgazowe z filtrami z azbestu, twierdząc, że to jest najlepszy materiał w dziejach ludzkości.
Nie wszystkie innowacje przetrwają próbę czasu bez zmian. Wczesna ekspozycja na internet i działania mediów społecznościowych mocno odbiła się na zdrowiu psychicznym generacji Z, ale uczyniła to pokolenie bardziej świadomym zarówno problemów, z jakimi boryka się świat, jak i swoich możliwości. Gdy informacja mknie wokół Ziemi niemal z prędkością światła, znacznie łatwiej zorientować się, że praca w kamperze na drugim końcu świata jest możliwa. Szef nie może do ciebie rzucać chamskich tekstów, a wyższe wykształcenie nie znaczy już tyle samo, co w poprzednim stuleciu. Nastąpiła zmiana ideałów, którą Diana David w swojej książce Future Proof określiła jako dążenie do pracy w kontekście naszego życia, zamiast życia na peryferiach naszej pracy. Dla przedstawicieli baby boomerów i generacji X kluczowy był rozwój, zdobywanie pozycji, długoterminowe zaangażowanie. Wydaje się to całkiem logiczne, gdy dorastali, znaczną większością ich punktów odniesienia stanowili znajomi, rodzina i praca. Twój szef mógł być jednym z najbogatszych ludzi, jakich słyszałeś, ale wciąż był kimś na wyciągnięcie ręki. Konkurowałeś głównie z ludźmi, których znałeś, a gdy wyszedłeś z pracy, miałeś naprawdę wolną głowę. O ile nie dostawałeś w nią pałką od milicjanta, ale to inna historia. Dla milenialsów i Gen Z kluczowy jest szeroko rozumiany dobrostan psychiczny i równowaga pracy oraz życia prywatnego oraz to, czy to, co robią, ma sens i wnosi jakąś wartość. I choć mają dziś wolność, o której marzyli ich dziadkowie, 96% Polaków poniżej 35 roku życia nieustannie nosi przy sobie urządzenie, które może pokazać im dosłownie każdą rzecz na świecie. No ale okazało się, że najbardziej opłacalne jest, gdy wpędza ich w kompleksy, strach lub irytację. <laughs> 52% przedstawicieli pokolenia Z, w Polsce 44%, odczuwa stres i boryka się z wypaleniem zawodowym. A mimo to czuje się bardziej zadowolonych ze swojej pracy niż poprzednie pokolenia. 7 na 10 z nich jest usatysfakcjonowanych ze swojej pracy. Zupełnie jakby ich problem leżał gdzie indziej. Ciekawe gdzie. Do tego dochodzą ciągłe historie o przełomach technologicznych i szansach, by zarobić w stylu krypto, NFT czy AI, które mają zmienić świat, ale wywołać też FOMO wśród tych, którzy nie są na bieżąco. Kto nie słyszał historii o znajomym, który został kryptomilionerem? Na deser wojny, ludobójstwa, pandemia i oczywiście media walczące o naszą uwagę coraz bardziej okrutnymi i głupawymi wiadomościami. Nic dziwnego, że młodzi ludzie chcą zmiany. Po pierwsze, jest to dla nich, nas, coś normalnego, bo całe życie coś się zmienia. Po drugie, wiele korporacji dosłownie zarabia na tym, żebyśmy czuli się źle, a to uczucie wywołuje w człowieku chęć zmiany. Jak śpiewał klasyk, każde pokolenie ma własny azbest.
Też macie takie wrażenie, że większość artykułów, filmów na YouTubie czy podcastów dotyczących pracy z Gen Z jest skierowanych dla pracodawców, a nie młodych ludzi na rynku pracy? Wydaje mi się to świetne, to znaczy dziwne, ale to akurat nie jest jeden z nich. Zanim przejdziemy do perspektyw obiecujących branż i ofert, warto rzucić okiem na to, co już się zmieniło i czy te zmiany będą się pogłębiać, czy może cofać. Najgłośniejszym trendem jest z pewnością praca zdalna lub jej znacznie popularniejszy wariant, czyli praca hybrydowa. Część tygodnia w biurze, część w domu lub gdziekolwiek chcesz. Raport firmy Deloitte potwierdza, że możliwość spędzania poza biurem przynajmniej części tygodnia jest dla Polaków bardzo ważna i większość, choć nie wszystkie, firmy wprowadziły taką opcję. Pracownicy widzą związane z nią korzyści i najczęściej wybierają 3 dni w tygodniu poza biurem. Niemniej z raportu firmy Hays i wypowiedzi popularnych CEO, np. Elona Muska, możemy wywnioskować, że w 2024 firmy będą starać się z powrotem przyciągnąć pracowników do biura. Najprawdopodobniej ucierpią na tym jednak głównie pracujący w pełni zdalnie, ponieważ model hybrydowy zapewne pozostanie nowym standardem. W tym miejscu myślę jednak, że warto zdawać sobie sprawę, jakie korzyści wynikają z pojawiania się w biurze przynajmniej czasami. Wspomina o nich Kevin Rose w swojej książce Future Proof. I tak, to jest druga książka o tym samym tytule, która jest źródłem tego filmu i tak jak poprzednia, opowiada, jak poradzić sobie na rynku pracy przyszłości. Zatem Kevin Rose, który, uwierzcie mi, zrobił na potrzeby tej publikacji niesamowity research. Kevin Rose radzi, by bywać w biurze przynajmniej 3 dni w tygodniu, ponieważ pracowników zdalnych w firmie trzymają tylko wyniki. Załóżmy hipotetycznie, że coś ci się stało, masz zły czas, rozstanie, cokolwiek. Bez relacji z pracodawcą czy innymi pracownikami będziesz po prostu anonimem do wymiany i nikt nie będzie się zastanawiał, czy nie warto się nad tym dłużej zastanowić. Rose twierdzi wręcz, że pracownicy zdalni już dziś są w połowie zautomatyzowani i wynika to właśnie z faktu, że nie mają sieci kontaktów wewnątrz organizacji, podobnie jak większość sprzętów gospodarstwa domowego. W tym kontekście do głowy przychodzi mi też argument z mojego doświadczenia. Ważną funkcją pracy jest zdobycie kontaktów, czyli networking. Jeżeli planujesz zostać freelancerem, czyli kimś wykonującym zlecenia niezależnie od firmy, czyli nie pracujesz u nikogo oficjalnie, wtedy musisz mieć kontakty. Jeżeli chcesz otworzyć własną firmę, tak samo, to jest wręcz kluczowe. Dzięki temu, że przez Abstra przewinęło się naprawdę sporo ludzi, to zawsze mam kontakt do montażysty, operatora czy kierownika produkcji, a oni mają za to ode mnie czasami zlecenia, dodatkowe zlecenia. I tak obie strony zyskują. Kto wie, może któregoś dnia i do Ciebie przyjdę z ofertą pracy.
A może ten dzień jest już dziś? Serio, mam dla Ciebie pracę, to znaczy ofertę. Daj mi 2 minuty, wszystko wyjaśnię i wracamy do odcinka. Zgoda? Pewnie słyszeliście, że mamy w Polsce <clears throat> drobny problem ze smogiem, prawda? Jakby nie przesadzę mówiąc, że mieszkając w mieście w sezonie grzewczym palisz papierosy nawet gdy nie palisz. A jak palisz, to płacisz podwójnie. Smog jest śmiertelnie niebezpieczny, a ponad 80% produkują gospodarstwa domowe, czyli palenie w starych piecach, których szacuje się, że jest w Polsce wciąż prawie 3 miliony. Ponadto w naszym kraju jest ponad 2,5 miliona nieocieplonych domów, które muszą palić jeszcze więcej i częściej, bo tracą ciepło. Dobra wiadomość jest taka, że mamy 100 miliardów złotych, by to zmienić. Właściciele, którzy zdecydują się na wymianę pieca lub remont ocieplenia, dostaną od 50 do 100% zwrotu kosztów, w zależności od zarobków. Jedna rodzina może dostać nawet 135 tysięcy złotych i wcale nie musi mieć tych pieniędzy, by wpłacać je z góry. Moja 80-letnia ciocia z Broku wymieniła w 2017 roku piec za prawie 7 koła i dostała 5 tysięcy zwrotu. To serio jest dobry układ. Zła wiadomość jest taka, że wykorzystaliśmy na razie tylko 10% tej kwoty, a mamy na nią limit czasowy. Nie możemy stracić tej kasy i szansy na czyste powietrze dla własnego dobra. A skoro już o tym mowa, to za każdą wymianę, czyli podpisaną umowę, ty zarobisz 5000 zł, 5 koła no cap, język faktów. Nie wymagamy doświadczenia. Wyszkoli cię Greenmax, polska firma, która zajmuje się tym od 8 lat. Musisz mieć co najmniej 22 lata i prawo jazdy. Lubisz wyzwania? Chcesz serio zrobić coś pożytecznego i zebrać na tym dobry sos? W opisie, top komentarzu masz link, tam jest więcej informacji. Liczę na Ciebie. Kolejnym trendem jest tak zwany job hopping, czyli po prostu częste zmienianie pracy. I mówię częste, ponieważ to określenie działa tylko w odniesieniu do czegoś. Millenialsi też byli nazywani job hopperami, bo zmienialiśmy pracę częściej niż pokolenie X i baby boomerzy. Jest to skutek łatwości przebierania w ofertach, niżu demograficznego oraz faktu, że większość zawodów używa dzisiaj nowych technologii, w których to młodzi są najbieglejsi, więc dobrze mieć jakichś młodych w zespole. Nie ma tutaj co specjalnie roztrząsać, ale pamiętajcie, po pierwsze, z pracą bywa tak jak ze sportem, to znaczy ciężko ocenić, czy wam się nie podoba, czy po prostu za mało potraficie, żeby się w nią wkręcić. Po drugie, świat jest dużo mniejszy niż wam się wydaje i pamiętajcie, macie 6 podań ręki do Obamy, dlatego polecam naprawdę bardzo serdecznie zawsze zostawiać po sobie dobre wrażenie, być szczerym i nie siać fermentu, chyba że w celu zrobienia kombuczy, która powstaje ze sfermentowanej herbaty.
Wielu z Was, nieroby, rok 2020 mogło odczuć jako taniec w miodzie, zwolnienie tempa lub wręcz zatrzymanie w czasie. Izolacja, wszystkie dni podobne do siebie, brak możliwości wyjazdu. A jednak pandemia była dla świata technologii i biznesu czymś zupełnie odwrotnym. David Autor z MIT, czyli Massachusetts Institute of Technology, określił ją jako zdarzenie wymuszające automatyzację. W przypadku pracy zdalnej nowe rozwiązania technologiczne faktycznie mogły się okazać korzystne dla dobrostanu pracowników z Gen Z, ale w ramach równowagi COVID przyniósł też prezent dla pracodawców. Trendem, który zabierze nas z przeszłości w przyszłość, a może nawet zabierze nam ją, <laughs> jest oczywiście sztuczna inteligencja. Problemem z AI, jak i z wieloma innymi nowymi technologiami, jest fakt, że spora część ludzi, którzy o nim mówią, jednocześnie zarabia na budowaniu hype'u dookoła, co czyni ich skrajnie nieobiektywnymi. Tech Bros od dawna działają na zasadzie fake it till you make it. I pamiętajcie, że nakręcanie tego, na przykład jak wiele miejsc pracy może zabrać sztuczna inteligencja, może być formą reklamy i możliwości. Oczywiście okrutną, to fakt, ale historycznie w arsenale reklamy nie jest nawet wyróżniającą się. Z jednej strony mamy raporty firm konsultingowych, takich jak McKinsey, z których wynika, że technologia zabierze ludziom między 400 a 800 milionów, uwaga, nie miejsc pracy, to byłoby za proste, ekwiwalentów pełnego etatu, tak zwanych FTS-ów, czyli Full-Time Equivalents. I najprościej zrozumieć to na przykładzie konia. Na potrzeby tego eksperymentu myślowego przyjmijmy, że jeden koń mechaniczny równa się pracy jednego konia biologicznego. Jeden koń mechaniczny jest zdefiniowany jako 745 watów. Przeciętny człowiek może utrzymać tempo pracy wynoszące 75 do 100 watów podczas długotrwałej pracy fizycznej. Korzystając z tych przybliżeń, jeden koń mechaniczny na jednego człowieka daje w przybliżeniu 8, czyli jeden koń może wykonać pracę 8 ludzi. Zatem praca jednego konia może potencjalnie zastąpić 8 FTS-ów. Z pewnością jest to dużo precyzyjniejsze, chociażby dlatego, że choć koń zaora za 8, to przynajmniej jeden będzie musiał zostać go pilnować, więc nie wszystkie miejsca pracy znikną. Niemniej przyznacie chyba, że jest to też niebywale dehumanizujące. Wedle estymacji z raportu w Polsce do 2030 roku zostanie zastąpione potencjalnie 3,4 miliona FTS-ów. Z drugiej strony mamy takie cytaty Mihira Shukla, szefa firmy Automation Anywhere, zajmującej się automatyzacją procesów. Pytanie o to, czy roboty zabiorą nam pracę, jest kompletnie źle postawione, ponieważ w wielu przypadkach roboty powinny zabrać nam pracę, ponieważ nie wykorzystuje ona całego ludzkiego potencjału. Automation Anywhere chce wyciągnąć robota z człowieka i pozwolić ludziom osiągnąć większe rzeczy.
Piękne. Choć cytujący go Kevin Rose wspomina, że na spotkaniu z klientami w Nowym Jorku Shukla dodał pragmatycznie, że ich boty świetnie obcinają koszty i pomagają osiągnąć wyższe zyski. Ciekawe, jakie to koszty, co? Stephen Hawking powiedział, że automatyzacja fabryk już zdziesiątkowała miejsca pracy w tradycyjnej produkcji, a rozwój sztucznej inteligencji prawdopodobnie rozszerzy tę destrukcję miejsc pracy głęboko na klasę średnią. I pamiętajmy, że powiedział to długo przed powstaniem czatu GPT, który nawiasem pomógł mi obliczyć tę część z koniem i zwykle staram się go nie używać, no wiecie, żeby zbytnio się nie wyręczać, ale uznałem, że w tym miejscu jest to jak najbardziej adekwatne. Powstała już nawet strona willrobottakemyjob.com, na której możecie sprawdzić, no wiadomo co. Wrócimy jeszcze do rad, jak zabezpieczyć się przed tym scenariuszem, ale zmieńmy płytę, bo muzyka tworzona przez AI jest beznadziejna. Quiet quitting jest według mnie odpowiedzią na wyścig szczurów i hustle culture, czyli dążenie do idealnej optymalizacji swojego życia i codziennego szlifowania czy też mielenia, które ma nas doprowadzić do sukcesu mierzonego w Lamborghini. To jest trochę to, o czym mówi Taco Hemingway w filmie Snuj się. Przykładem takiego grupowego zapędzania się po wyniki są studia. W roku 95 wyższe wykształcenie miało niecałe 10% dorosłych Polaków. Od tego czasu procent wystrzelił i dziś ma je już tylu ludzi, że dyplom w zasadzie przestał mieć znaczenie. Do czego jeszcze wrócimy. QQ nie jest propozycją włoskiego strajku czy wiecznego siedzenia na fikcyjnym L4, ale pracowania dokładnie tyle, ile się od ciebie wymaga, wykorzystywania urlopów, wiecie, realistycznych oczekiwań wobec naszego życia. Diana W. David pisze, że w czasach, gdy mamy możliwość pracy 24 godziny na dobę i możemy porównywać się z dosłownie każdym na świecie, ambicja może okazać się siłą, która doprowadzi nas do skrajnego wyczerpania. Widzimy to już po statystykach wypalenia zawodowego. Badanie People at Work 2022, A Global Workforce View, w którym wzięło udział 33 tysiące pracowników z 17 krajów, wykazało, że niemal co czwarty Polak, 23%, czuje się wypalony zawodowo. Od początku pandemii zdrowie psychiczne pogorszyło się u 55% pracujących Polaków, a średnia dla świata to jest 33%, oraz najwięcej pracowników mocno wyczerpanych pracą jest w grupie do 35 roku życia. Nie wygląda to najlepiej. Dbajcie o siebie i ograniczcie internet. Czy jest coś, co w ogóle możemy powiedzieć o czasach tak odległych? Okazuje się, że tak. A nawet wydaje się, że niektóre strony chcą nas w jakiś sposób na to przygotować. Na początku mam trzy wiadomości. Złą, złą dla kobiet i w ramach równouprawnienia złą dla mężczyzn. Wiem, że to nie jest wymarzony sposób na rozpoczęcie rozmowy o przyszłości, ale Polaków trzeba przede wszystkim zjednoczyć, a nic tak nie łączy jak wspólna niedola.
W akcie kwaśnej uprzejmości pozwolę sobie zacząć od pań. Wiek emerytalny najprawdopodobniej zostanie wyrównany. Ale na wieku 70 lat, co oznacza, że mężczyźni będą mieli statystycznie niewiele ponad 3 lata pobierania świadczeń do naturalnego wygaśnięcia kontraktu. Żyjemy coraz dłużej. Na zachodzie rodzi się coraz mniej dzieci. Społeczeństwa się starzeją. World Economic Forum, ulubiona organizacja wszystkich fanów teorii spiskowych, ostrzega przed tykającą bombą emerytalną. W dużym skrócie, system nie był projektowany na warunki tak długiego życia i tak niskiej liczby potomstwa. W Stanach Zjednoczonych wiek uprawniający do otrzymania pełnych świadczeń emerytalnych podniesiono już do 67 lat dla osób urodzonych po roku 1960. Diana W. David wspomina przy tym, że w roku 2000 mniej niż 13% Amerykanów po 65 roku życia była aktywnych zawodowo, natomiast w 2016 było to już 18%, a w 2023 około 19%. W Wielkiej Brytanii dyskutuje się już nawet o 71 roku życia. Pojawiają się też programy takie jak australijskie Retired Not Expired, czyli emerytowany, niewyczerpany, stworzone, by zrozumieć perspektywę i potrzeby osób przechodzących na emeryturę i pomóc im wciąż pozostać aktywnymi zawodowo. <laughs> To znaczy, jeżeli mają na to ochotę. Ale dość tego świata. Co z Polską, co z naszym małym światem? Cóż, nie najlepiej. W przepastnych szufladach internetu znalazłem artykuł naukowy opisany jako dokument polityczny wydany przez Instytut Badań Strukturalnych o uroczym tytule Czy polski system emerytalny zbankrutuje? Odpowiedź brzmi nie. Do 2060 roku. Czyli dokładnie wtedy, gdy pierwsze roczniki Gen Z pójdą na emeryturę. Emeryturę. Wiem, że to brzmi jak żart. Sam <laughs> nie mogłem w to uwierzyć. W najbliższych dekadach Polska będzie najszybciej starzejącym się społeczeństwem na świecie. Obecnie na 100 pracujących mamy 25 emerytów, a w 2060 będzie to aż 68. Doświadczymy wtedy największego spadku średniej emerytury w porównaniu do ostatniego wynagrodzenia w Unii Europejskiej, a co za tym idzie, powiększenia się liczby starszych żyjących w skrajnym ubóstwie. Konkluzje raportu są umiarkowane. System się nie zawali, ale nie możemy w nim nic zmieniać, a na pewno nie wprowadzać żadnych dodatkowych świadczeń. Autorzy rekomendują natomiast promowanie uczenia się przez całe życie i rozwoju umiejętności w celu utrzymania zatrudnienia starszych pracowników oraz rozwijanie wysokiej jakości usług opieki nad dziećmi i osobami starszymi w celu zwiększenia przedłużenia aktywności zawodowej, szczególnie wśród kobiet. I w ten sposób dotarliśmy do sekcji rad. Piątek. Jak zbalansować życie i pracę w XXI wieku?
Mam nadzieję, że nie zestresowałem Was zbytnio tymi emeryturami. Pamiętajcie, do 2060 roku sporo czasu i wiele może się wydarzyć. Powiem Wam więcej. Już się wydarzyło, ponieważ dokument, o którym wspominałem, opublikowano w 2019 roku, a od tego czasu nasza gospodarka została wsparta przez ponad 700 tysięcy pracowników z Ukrainy, co z pewnością poprawiło wydolność systemu. Myślę, że każdy z nas ma pewien limit tematów, którymi może się przejmować, zanim jego czujnik empatii nie zobojętnieje. Więc polecam Wam, by polski system emerytalny nie był na szczycie tej listy. Ale zastanówmy się nad innymi punktami. Trendy, o których dzisiaj rozmawialiśmy, to praca zdalna i hybrydowa, rosnąca obecność sztucznej inteligencji, kryzys zdrowia psychicznego i wypalenia zawodowego, hustle culture, czyli nowe oblicze wyścigu szczurów pod płaszczykiem optymalizacji, job hopping, czyli częsta zmiana pracy, quiet quitting, czyli praca bez nadgodzin, inflacja wyższego wykształcenia, praca do późnego wieku, czyli japoński styl oraz generalna zmiana podejścia do sensu pracy w naszym życiu, którą dobrze oddaje cytat amerykańskiego pisarza i aktywisty Jamesa Baldwina, żyjącego na przełomie XIX i XX wieku. Kochanie, nie mam wymarzonego zawodu, nie marzę o pracy. Całkiem zabawny, zwłaszcza gdy zestawimy go z innym żartem z tego samego okresu, przypisywanym Henry'emu Fordowi. Dlaczego zawsze, gdy proszę o ręce do pracy, muszą przysyłać je razem z głową? <laughs> Pamiętajcie, że życie jest sztuką balansu. Gdy widzicie, że wszyscy idą na studia, a wy tego nie czujecie, może rozejrzyjcie się za jakąś dobrą szkołą zawodową. Taki zwrot widać w Stanach Zjednoczonych, gdzie liczba kandydatów na studia się wypłaszczyła, natomiast zainteresowanie edukacją nastawioną na zdobycie konkretnych kwalifikacji zawodowych rośnie z roku na rok. Naturalnie trzeba wziąć pod uwagę, że za oceanem za studia płaci się jak w Warszawie za śniadanie, ale po fali przekształconych milenialsów być może czas na pragmatyczny, zoomerski odpływ. Reakcją na ciągłe zmiany, które nas otaczają, powinna być solidna introspekcja i dobre zrozumienie siebie. Może brzmi to kontrintuicyjnie, ale ten motyw powtarzał się we wszystkich książkach na temat przyszłości pracy, które czytałem, w tej lub innej formie. Ludzie nie mogą żyć ze zmianami, jeżeli nie mają w sobie niezmiennego rdzenia. Kluczem do zmiany jest niezmienne poczucie tego, kim jesteś, o co ci chodzi i co cenisz. Stephen Covey, Jak znaleźć swój rdzeń, radzi pani coach Maria Anna Słomkowska w tekście dla Zina for the Twenties.
Zrób listę tego, co sprawia Ci radość. Zwróć uwagę na czynności, które dają Ci szczególną przyjemność i satysfakcję. 2. Przeanalizuj swoje umiejętności. Przemyśl, w czym jesteś dobry i co wykonujesz z łatwością. Czy są to umiejętności komunikacyjne, kreatywność, a może rozwiązywanie konfliktów. 3. Słuchaj swojego ciała i serca. Zastanów się, co naprawdę Cię pasjonuje, co sprawia, że czujesz się, jakby urosły Ci skrzydła i czym chciałbyś się zajmować w życiu. 4. Poszukaj wsparcia i opinii innych. Porozmawiaj z bliskimi osobami, które Cię dobrze znają i poproś ich o opinię na temat swoich mocnych stron i talentów. Z czym zawsze zwróciliby się właśnie do Ciebie i dlaczego. Czasami inni mogą dostrzec nasze dary lepiej niż my sami. Potwierdzam. 5. Eksperymentuj i próbuj nowych rzeczy. Nie bój się wychodzić poza swoją strefę komfortu. Czasami odkrywanie swojego daru wymaga eksploracji różnych obszarów i doświadczenia. Ktoś może powiedzieć, jasne, 100 razy słyszałem takie rady. Okej, ale ile razy usiadłeś lub usiadłaś i serio spisałaś swoje mocne strony, plany i marzenia? Albo czy zapytałeś ziomków o pomoc lub radę? Między pomyśleniem o czymś a zrobieniem czegokolwiek jest największa bariera, jaką przekroczycie w życiu. Głośne mówienie o wartościach jest jednym z trendów, które dopiero stopniowo zaczynają się pojawiać w naszym kraju, ale w Stanach jest już to na porządku dziennym. LinkedIn w 2023 roku wprowadził dla szukających pracy opcję sprawdzenia wartości, którymi kieruje się firma. Raport Future of Work, opracowany przez Harvard Business Review, wymienia stworzenie wspólnego celu firmy, i mowa tu oczywiście o innym celu niż zarobkowym, jako pierwszą z trzech osi zmiany na najbliższe lata. W Stanach 3/4 pracowników domaga się, by firma zabrała głos w kwestiach społecznych, nawet jeżeli nie leżą bezpośrednio w obszarze ich działania, w sensie działania firmy. Natomiast organizacje, które jasno komunikują swoje wartości, mogą liczyć na bardziej zmotywowanych i wydajnych pracowników oraz ułatwioną rekrutację. George Serafeim wspomina nawet, że inwestorzy doceniają firmy, które mają sprecyzowane wartości. Dla ugaszenia ciekawości dodam, że dwie kolejne osie zmian to umożliwienie radykalnej elastyczności warunków pracy, o których już mówiliśmy, oraz głębsze relacje pracodawcy i pracownika, czyli dbanie o niego w kontekście szerszym niż tylko praca. Oczywiście dbanie pracodawcy o pracownika. O tym nie mówiłem, no bo to jest bardziej rada dla szefów. Na pewno nie można też zapominać o adaptacji, czyli ciągłej nauce, ciekawości i otwartości. Wiemy już, że nie będziemy pracować całe życie w jednym zawodzie, a być może nawet branży. W dodatku technologia rozwija się tak szybko i tak w nieoczekiwany sposób, że zwyczajnie nie możemy sobie pozwolić, by przestać być czujnymi, zwłaszcza w internecie. Wyróbcie sobie nawyk wątpliwości względem tego, co słyszycie, sprawdzania źródeł, a jeżeli chcecie być super, również kontekstu.
Czasami nawet coś, co jest prawdą, mogło zostać zmanipulowane tak, by wzbudzić w Was większe emocje i odwrócić uwagę. Na przykład taki cytat Stephena Hawkinga. Automatyzacja fabryk już zdziesiątkowała miejsca pracy w tradycyjnej produkcji, a rozwój sztucznej inteligencji prawdopodobnie poszerzy tę destrukcję miejsc pracy głęboko na klasę średnią. W rzeczywistości kończy się słowami, w której pozostaną tylko najbardziej opiekuńcze, kreatywne lub nadzorcze role. Przyznacie, że daje to pewną dozę optymizmu, z którą chciałbym Was zostawić. Jesteśmy zwierzętami stadnymi i choć technologia nas od siebie oddala, to wydaje mi się, że szybko zatęsknimy za szantami przy ognisku i nie staniemy się armią wyalienowanych zombie. Przyznam też, że nie zmieściłem się w tym odcinku z tematem sztucznej inteligencji. Dajcie znać, jeżeli chcecie zobaczyć film o tym, jak pracować i jak zabrać się za pracę, by nie zostać z niej wyrzucony przez algorytm. Tymczasem trzymajcie się ciepło i za ręce. Rzućcie też okiem na ofertę Greenmax, bo to serio może być praca dla wielu z Was. I to fajna praca. A jeżeli jeszcze tu jesteście z nami, to napiszcie komentarz związany z salami. I guess. Cześć.